Witajcie dzisiaj. Dzisiaj znowu na polu guzikowym i pierwsze wykopanie na nim. O właśnie, moneta. Nie wiem jaka, ale rozwalona. Dzisiaj znowu, więc zobaczymy, co, co będzie jeszcze. Nawet ładne. Nie wiem, co to jest, ale myślę, że to będzie od wojskowego. Jak widać, ma nie kolec, tylko jak się, no oj, oj, już nie wiem. Ale się pokazują takie rzeczy. Niech będzie jeszcze tego tak, ma nie wiem, ale interesujące. Następne znalezisko. George'yk, nie wiem jaki, ale chyba peniak, albo trzy pi, kto wie. Taki dziurze, no. Dzisiaj będzie dobry dzień. Następne znalezisko. Nie wiadomo, co to jest. Możliwe, że część dzwonka. Już zobaczymy później. Następne znalezisko. Nie wiem, co to jest, ale na pewno coś na pewno. Dobrze, to jest szukać i szukać. Dalej. Co znalazłem? To jest to. Kto wie, albo to jest konica, a z tego coś robili. Dalej to jest monety pokazane. Następna moneta, token i to coś. Szukamy dalej. No, nareszcie coś się znalazło. Naparstek. Czysty, cały. To dobrze. Niech jeszcze więcej takich znajdę. Same wykopanie. Token, ale zniszczony. Jeszcze obok. No. Dzisiaj będzie dobry dzień. Sygnał jakiś jest. Poszukamy teraz. O. Proszę bardzo. Coś na pewno. Jakiś złomek na pewno. O proszę. Nie wiem, czy widać, ale proszę bardzo, jest jakaś rzecz. Szukamy dalej. Następna moneta Williama, ale zeżarta, bo nic nie widać na niej, tylko widać Iliam. Właśnie o, tutaj, gdzie ta biała jest. Ale tak, kto wie. Szukam dalej. Już dalej wykopane. Część od paska. Wykopana dziura.
Takie coś mi się wyleciało z niej. No. Widać, że posrebrzana. Szkoda. Ale jest. Szkoda, że posrebrzana. Szkoda, że nie całe srebro. By się cieszył. Ale tak. Szukamy dalej. Następne znalezienie. Czy albo to jest część od paska, albo coś. Nawet interesujące. Dobrze wiedzieć. Szukamy dalej. I jest następna moneta. Nie wiadomo jaka. Żarta tak. W takiej dziurze. Czekamy teraz. Zaczęło padać. Szukamy dalej. I znalezisko. Kwiatka. No to no, najładniejszy kwiatek dzisiaj wyszedł mi. Szukamy dalej. Zobaczmy, co będzie. I wyszedł mi farting. George szósty z tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego. No jeszcze mi wyszło taka rzecz. Nie wiem, czy kamerka widzi. Kto wie, co to jest. O, ale tak, to tyle już mam. Parstek, poneciaki. I tak, to wszystko. Szukam dalej. Następne znalezisko. Wygląda jak łeb lwa czy coś. Jeśli to tak pozłacane. Coś dla kogo to było dobre. Szukamy dalej teraz. Co to jest? To jest pendant dla koni. No, Maniek ma inny niż ja. Więc my mamy i się cieszę bardzo. Dobra, szukam dalej. Możliwe, że więcej jest takich tu dzisiejszych znalezisk. Tu są monety. Siedem tylko znalezionych. Z ty, od tych właśnie trzech lub czterech widać, które król albo królowa była. czternaście następnych militarnych, wojskowych lub wojskowych monet, monet, um, guzików. Do tego jeszcze jedna cała klamerka, jeszcze trzy inne, cztery albo pięć, pięć ozdób lub rzeczy. Jeden z nich tu wygląda jak jeden jak kwiat, jako pineska albo coś. Jeszcze inne. Następne to jest ledowe serce. Właśnie widać.
I jeszcze to jest możliwe, albo to jest broszka. Nie widać. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać. Lub klamerka. No, to jest fajne. Jeszcze trafiony przez mojego tatę token. Cały token. Nie wiadomo skąd. Trzy jeszcze naparstki. Trzy naparstki. Ciężarek lodowy. I, i jeden najładniejsza rzecz pod koniec trafiona to jest koński pendant. No i to jest właśnie koniec dzisiaj. Dziękuję Goblinowi za zaproszenie znowu i się widzimy później.